Jeśli używacie TikToka i jeszcze do reszty nie ogłupieliście, na pewno spotkaliście się z tak zwanym dropshippingiem. To są te cringe reklamy różnych bezwartościowych produktów lub zabawek, które są, wiadomo, najlepsze na świecie. To tak zwane przypadki to właśnie dropshipping. Ktoś kupuje coś ze straganu albo innej chińskiej strony, a potem opyla to drożej. No więc dziś pogadamy o paru takich przypadkach prosto z TikToka i się przy tym trochę pośmiejemy. Zanim jeszcze zaczniemy, to zachęcam do subskrypcji tego kanału i lajka w górę, a ja przechodzę do pierwszego przypadku.
Gdzie kupić te blastery?
Dobra, tutaj to tak naprawdę głównie chciałem wam pokazać tą wiadomość od Boxela z 5 sekund, bo <laughs> jakoś mnie to tak rozwaliło, nie wiem czemu to autentyczność tego. No dobra, oglądajmy dalej, nie oceniajmy książki po okładce.
Blastery? Nasza cała kolekcja jest dopracowana do najmniejszego szczegółu. Każdy blaster używa
Oni też się strasznie flexują, jacy to oni nie są lepsi od innych marek, które robią podobne pistolety. No ale jak dobrze widać, to jest strzałka innej bardzo popularnej firmy robiącej podobne rzeczy, no więc trochę przypał.
Porządnych piankowych strzałek wraz z najwyższej jakości wykonanych łusek. Każdy Jet Blaster posiada wyczesany system ładowania oraz sigmowe wyrzucanie łusek. Moc naszych blasterów jest potężna, co widać po samym zasięgu strzału. Ale wracając do pytania.
No i tutaj nie mam nic ciekawego do dodania, poza tym, że jest 1000 takich kont, które sprzedają zupełnie to samo, czasem inaczej pokolorowane. Są też inne, nawet popularniejsze, więc no, to był tylko taki przykład. No ale to jest taki typ trochę bardziej nudnego, że nawet nie ma prawie co komentować, dlatego przejdźmy do ciekawszych rzeczy.
Poleć do Stanów Zjednoczonych i zaświeć laserem w Tesla Cybertruck. O stary, nie wiem, czy wiesz, ale ostatnio jedna osoba już to zrobiła i było o tym mega głośno w wiadomościach. Ten gość zaświecił laserem w Teslę i dosłownie cała się spaliła. Żartowałem, akurat powód wybuchu tej Tesli był nieco inny. Natomiast skoro one tak wybuchają, to sprawdziłbym jej wytrzymałość. Zrobię test. Ultralaser versus Tesla Cybertruck. To może być bardzo kosztowne. Dajcie znać, czy chcecie
No i tu robi się trochę ciekawiej, bo muszę się przyznać, że czasem jak mi te filmiki wyskakują na głównej z tym typem, co robi te lasery, no to lubię to nawet czasem obejrzeć. Ale oczywiście to nie pomija faktu, że to jest zwykły dropshipping, no bo jest identyczny typ na zagranicy, który nagrywa identyczny content. Jest też wkurzające w jego filmikach, że on po prostu mówi, że coś zrobi, na przykład, nie wiem, wrzucę ten laser do wody i potem tego nie robi, no mówi, że jakaś ilość lajków i to zrobi. No i w sumie no 3 osoby o tym mu napiszą w komentarzach i co to mu zmieni, no i tak ma kasę, nie? Ale myślę, że większość osób go rzeczywiście tak ogląda, że po prostu zobaczyć jego content, bo czasem jest nawet ciekawy.
Połusie czują się jak siusie.
Dobra, <laughs> nie wiem, czy to się liczy, ale to jest po prostu takie arcydzieło, że jakbym to zobaczył w telewizji, bym poleciał do sklepu, nieważne w czym byłby, w piżamie bym poleciał do sklepu. <laughs>
Ich najlepszy przyjaciel Bob stał się popularny i przestał się z nimi przyjaźnić. Teraz są tylko połusie. Połusie marzą o byciu popularnym, żeby znów móc się przyjaźnić z Bobem. Wyślij to znajomemu, żeby im pomóc.
No my tego nikomu nie wyślemy, ale za to możemy pogadać o tym, jaki to jest po prostu genialny marketing, no. To jest To jest taki poziom polskiej kinematografii, że po prostu to mnie rozwala, to powinno lecieć w kinach, wiecie? Tak, zróbmy petycję gdzieś w komentarzach o to, żeby tą <laughs> reklamę puszczali w kinach, bo no to po prostu poruszyło moim serce, muszę przyznać. Ocieram łzy, ten popcorn odkładam na podłogę i lecę do kolejnego dropshippingu.
Flipper Zero lepszy. Flipper Zero jest dobrym produktem, jednakże nie możemy się z tym zgodzić. Pomimo niektórych funkcji w Flipperze, jego cena jest ponad dwunastokrotnie większa niż nasza. Chcesz Red Killera w promocji?
I tutaj tak naprawdę wchodzimy na level, gdzie to nie tylko dropshipping, ale również scam. Twórca tego urządzenia zapewnia, że możesz tym przyłączyć nawet sygnalizację świetlną, ale uwierz mi, nie możesz. To jeden wielki scam. I nie oskamują cię tylko na tą stówę, czy ile to tam kosztuje, ale również na przykład telefon, bo kupowanie takiego czegoś, a później podpinanie sobie tego do telefonu albo innego urządzenia to naprawdę zły pomysł.
Na pewno nie dasz rady wyłączyć lampek na choince w centrum miasta. Tak to patrz teraz. Red Killer działa na wiele urządzeń, takich jak telewizory, głośniki, dekodery i inteligentne oświetlenie. Do tego jest teraz w promocji, a dostawa zajmuje 2-3 dni. Dobra, ale wracając do twojego pytania.
No i tutaj jeszcze klasyczny rage bait, wiadomo, tylko trochę mnie martwi to, że cała sekcja komentarzy jest zawalona pytaniami typu gdzie to kupić, no bo no przecież masz podane jak na tacy, że to jest jeden wielki scam, no po co? Po co to pisać?
Reversed? Okay, let me show you again. Watch closely. But first let me tell you about the Space Ball. We've developed the world's ultimate bouncing ball, capable of soaring to an astonishing 6,900 feet, and when you throw it, it always comes back to your hand. It is so satisfying. They are selling out fast, better get one before it's too late.
No i tutaj chyba mój ulubiony dropshipping, no Moonballe urzekły mnie tak bardzo, że aż zrobiłem o nich zupełnie osobny film. No i po prostu uwielbiam, jak abstrakcyjne są reklamy tej piłki, no to jest dla mnie taki czysty przykład, definicja dropshippingu, no powinni to im puszczać ludziom, jeśli uczą się, jak dropshippingować i w ogóle. Reklamy Moonballa, tak?
Czy maska Spidermana jest wodoodporna? Oczywiście, że tak i mamy dla Was odpowiedź. Stworzyliśmy pierwszą maskę na rynku z ruchomymi oczami. Jakość maski jest taka jak na filmach, a materiał jest jeszcze bardziej miękki. Najlepsze jest to, że kosztuje mniej niż 4 posiłki w maku. Dlatego ludzie zawsze pytają.
Przykład tej maski podałem dlatego, że chciałem wam pokazać, ile osób może dropshippingować jeden przedmiot. No, obejrzcie sobie na przykład ten film z zagranicy.
My grandma spent her last money to give me this Miles Morales mask as a
Może jak robisz siebie biednego pod reklamę, to przy okazji nie pokazuj swojego <laughs> najnowszego komputera, no bo no to tak trochę dziwnie wygląda. Potem po co dorabiasz jakąś fabułę jakiejś babci do zwykłej reklamy? O co tu chodzi?
present. I was so happy and immediately showed it to my brother, and he laughed at me because he got one better. I couldn't let that sit on me and immediately threw my mask away and bought one from Spidey Collectibles.
It has controllable eyes with this ring remote, and the fabric has a rubber-like feeling. And best of all, it costs less than 5 drumsticks from KFC. Who has the better mask now?
No i tutaj na końcu walnął nawet taką samą kwestię co nasz polski odpowiednik, no więc widać, że rżnięte z zagranicy. Tylko mnie trochę wkurza ten AI głos w każdym pojedynczym dropshippingu. Jak chcesz sprawdzić, czy coś jest dropshippingiem, to najlepiej po prostu zobaczyć, czy głos jest AI, tak szczerze. No bo prawie każdy używa tego samego modulatora czy generatora AI. Słuchajcie, gdy zobaczyłem ten film, postanowiłem, że sprawdzę, ile to kosztuje, więc wszedłem w podlinkowaną stronę i zamiast tego wyskoczył mi inny produkt, więc chyba już dropshippingują coś innego. Wyszukałem sobie ten produkt i po prostu znalazłem złoto. No musicie to zobaczyć. A nie mówiłem? <laughs> Nie wiem, kto to wymyślił, ale powinien dostać podwyżkę. No to jest najbardziej genialna i bezużyteczna rzecz, jaką ja w życiu widziałem. No, lampka do wina, czy tam piwa. No to jest arcydzieło, to jest Mona Lisa naszych czasów, no. Kto na to wpadł? No ja chcę z tym człowiekiem... O, ja chcę, żeby ten geniusz mi też coś takiego wymyślił, tak. Coś równie dobrego i ja to będę dropshippingować <laughs> na swoim kanale, tak. To jest plan biznesowy. No i co, no to by było na tyle, no ile można tego samego słuchać głosu AI, no bo no już można dostać wysypki od tego. Ja to muszę oglądać po parę razy przy montażu, więc no nie chcę już więcej cierpieć. <laughs> Trzymajcie się, tam dajcie suba, lajka, do zobaczenia, cześć.